Cześć, ja jestem Darek i współtworzę Więcej niż Matura. W tym nagraniu chciałbym Ci powiedzieć o dwóch typach lekcji. Lekcjach odtwórkowych i lekcjach teoretycznych. O tym, dlaczego są skonstruowane tak, jak są skonstruowane, o tym, jak wspomagają Twoją długofalową naukę do matury i o tym, dlaczego to pomoże Ci uzyskać jak najwyższy wynik na maturze. Zapraszam. Zalogujesz się na kurs, powita Cię Twój monitor realizacji lekcji. Powie Ci, ile lekcji masz zakończonych, ile lekcji masz otwartych i ile ogólnie lekcji jest do zrobienia oraz którą lekcję ostatnio rozpocząłeś czy rozpoczęłaś, tak aby wiedzieć, w którym miejscu kontynuować naukę. Lekcje dzielą się na teoretyczne i odtwórkowe. Wszystkie znajdziesz tutaj po lewej stronie w nawigacji kursu. Gdy klikniesz w daną grupę lekcji, to pokaże Ci się cała lista lekcji wraz z tytułami oraz informacją, czy jest to lekcja teoretyczna, czy lekcja jest to lekcja odtwórkowa. Dodatkowo znajdziesz informacje na temat tego, ile zajmie Ci średnio realizacja danej lekcji. Jest to bardzo ważne, gdyż pozwoli Ci to odpowiednio planować swoją naukę i ocenić siły na zamiary. Jest to bardzo ważny aspekt w długofalowym przygotowaniu do matury. Dodatkowo znajdziesz opis lekcji, czyli listę zagadnień, które lekcja porusza. To jest przydatne, żeby znaleźć odpowiednie zagadnienie albo zrobić lekcję poza planem, na przykład żeby przygotować się lepiej na co dzień do szkoły, na zajęcia. Dodatkowo znajdziesz tu informacje na temat wielkości lekcji, czyli ilości slajdów do realizacji, ilości pytań do rozwiązania. Podobnie to wygląda w przypadku lekcji odtwórkowych. Tutaj będziesz widzieć, ile zadań otwartych masz do realizacji, ile pytań zamkniętych i ile pytań otwartych. Lekcje teoretyczne naturalnie przekazują całą teorię wymaganą do matury, czy to z kursu z biologii, czy to kursu z chemii. Lekcje odtwórkowe to lekcje, w których ćwiczymy tą wiedzę, tak? Czyli rozwiązujemy zadania maturalne, rozwiązujemy pytania zamknięte i pracujemy z systemem odtwórek złożonych z pytań otwartych, o których zaraz szczegółowo Ci opowiem. Wejdźmy sobie w taką lekcję teoretyczną. Lekcja teoretyczna zawsze zaczyna się od wstępu. We wstępie znajdziesz kilka pytań, na które ta lekcja odpowiada. Jest to bardzo ważne, gdyż jeśli uczymy się przez pryzmat pytań, to zdecydowanie łatwiej jest nam skupić się przy czytaniu, przy notowaniu i upewnić się na koniec lekcji, że rzeczywiście zrealizowaliśmy materiał wymagany do matury. Dodatkowo znajdziesz tutaj nawiązanie do podstawy programowej oraz wymagań maturalnych, więc będziesz na pewno wiedzieć, które punkty realizacji programu są wymagane, które punkty realizacji programu są realizowane przez daną lekcję, co pozwoli Ci odpowiednio dokonać decyzji, czy wszystkiego trzeba się uczyć. Dodatkowo w przypadku kursu z biologii we wstępie znajdziesz informacje na temat tego, czego nie musisz się uczyć, w zależności od tego, w jakiej formule zdajesz maturę. Drugi etap lekcji to odtwórki. W lekcji teoretycznej masz jeden zestaw odtwórkowy, w lekcji odtwórkowej masz aż trzy zestawy odtwórkowe. Wynika to z faktu, że nawet jeśli uczymy się teorii, to warto jest przypomnieć sobie kilka kluczowych zagadnień z lekcji wcześniejszych, które mogą być powiązane z lekcją, którą się uczymy dzisiaj. Jest to bardzo ważny element systematyzacji wiedzy do matury. Gdy rozwiązujemy pytania odtwórkowe, to udzielamy sobie sami przed sobą odpowiedzi w prosty sposób. Albo oznaczamy, że pamiętamy coś, albo że jeszcze tego nie pamiętamy, albo oczywiście, że tego nie pamiętamy. Jest to bardzo ważny element, dlatego że te pytania mają nam przypomnieć i uświadomić nas z tego, co zapomnieliśmy Z realizacji lekcji, które mamy po prostu już zrealizowane. W toku nauki do matury, ze względu na konstrukcję maturalną, powrót do tego, co realizowaliśmy, jest bardzo ważnym aspektem nauki, jeśli myślimy oczywiście o bardzo wysokich wynikach na maturze z biologii czy chemii. Idąc dalej, mamy wiedzę teoretyczną, czyli po prostu prezentację z wszystkimi treściami, które trzeba przyswoić, zrozumieć, zapamiętać i jeśli jeszcze masz czas, to najlepiej również w pewien sposób zanotować, żeby to odpowiednio utrwalić wszystko to, co jest wymagane do matury. Prezentacja jest miejscem, w którym spędzamy najwięcej czasu. Dlaczego? Dlatego, że właśnie tutaj poznajemy treści teoretyczne, to tutaj zadajemy pytania, to tutaj dyskutujemy, to tutaj tworzymy własne notatki i rzeczywiście uczymy się do matury. Prezentacje na kursach Więcej niż Matura są stworzone w taki sposób, żeby kognitywnie Cię nie obciążać. Co to oznacza? To oznacza, że właśnie ze względu na sposób przygotowania treści, liczbę informacji na slajdzie, zastosowanie kolorów zarówno w tekście, jak i na grafikach oraz ukrycie czy też przeniesienie pewnych treści do interaktywnych przypisów, tak jak tutaj, obniżamy Twoje obciążenie kognitywne, Twoje obciążenie poznawcze i to jest bardzo ważne, dlatego że nauka z takich prezentacji powoduje, że łatwiej jest nam się skupić, łatwiej jest nam utrzymać koncentrację i łatwiej jest uczyć się długofalowo bez rozwijania zmęczenia nauką. Jest to bardzo ważny element, dzięki któremu właśnie te wszystkie prezentacje, w nich po prostu dużo lżej się uczy i więcej zapamiętujemy. Dodatkowo do każdego slajdu mamy możliwość zadawania pytań i rozwijania komentarzy. Tutaj jak klikniemy, to pojawia się dyskusja, tak, w której możemy zadać pytanie na każdy możliwy temat, czy to dotyczący bezpośrednio matury, czy po prostu dotyczący tego, co się dzieje w szkole, czy po prostu dotyczący tego, co jest na slajdzie. Na kursach Więcej niż Matura jest pełna opieka dydaktyczna, oznacza to, że w każdym miejscu kursu można zadać każde pytanie na każdy temat i my udzielimy odpowiedzi. Zespół opiekunów dydaktycznych, egzaminatorów, nauczycieli, korepetytorów na bieżąco będzie odpowiadać Ci, czy to tutaj właśnie w trakcie nauki teorii, czy też później w trakcie rozwiązywania zadań maturalnych. Tutaj chciałem Ci jeszcze pokazać, że na tych slajdach występują różne typy treści, zarówno właśnie interaktywne przypisy, schematy, diagramy, czasami jakieś filmy podsumowujące albo animacje i o co tutaj właśnie udało mi się uchwycić, czyli zadania maturalne. W lekcjach teoretycznych pojawiają się czasami zadania maturalne, w szczególności na kursie z chemii, gdzie możemy w specjalnym module zadań poznać wyjaśnienie teoretyczne rozwiązywania zadań, czyli od razu trochę zastosować tą teorię w praktyce. Gdy klikniemy zapoznaj się z wyjaśnieniem zadania, to włączy się specjalny moduł bazy zadań, o którym teraz szczegółowo nie będę mówić, gdyż o nim mówimy w osobnym nagraniu. Jest to cały osobny jakby moduł całego kursu z chemii i z biologii, właśnie moduł bazy zadań. W każdym razie tutaj można rozwiązywać zadania w jednym z trzech trybów, albo samodzielnie, albo ze wskazówkami, albo po prostu poznawać wyjaśnienia krok po kroku. I tak jak tutaj widzisz, mogę każdy kolejny krok Rozwiązywania zadania tutaj sobie otworzyć i dodatkowo mam do każdego kroku przypisy, na przykład z jakimiś zdjęciami, z jakimiś slajdami powiązanymi bezpośrednio z tym zadaniem, które nawiązują do tej treści teoretycznej. Także wróćmy na chwilę do prezentacji. Każdy slajd można zapisać w kolekcjach, tutaj poprzez kliknięcie na gwiazdkę. To powoduje, że pewne typy slajdów, pewne informacje masz automatycznie zapisane w innym miejscu kursu, właśnie w kolekcjach. To jest super, dlatego że pozwoli Ci w bardzo łatwy sposób później dokonywać powtórek czy też odtwórek i wracać do rzeczy, które musisz sobie powtórzyć. To tyle, jeśli chodzi o lekcję teoretyczną. Jest to to miejsce, w którym spędzisz dużą część swojego czasu na początkowym etapie nauki, dlatego że kursy Więcej niż Matura, na początku jak zaczynamy je realizować, to realizujemy po kolei lekcje teoretyczne i odtwórkowe, a dopiero po zrealizacji wszystkich lekcji przechodzimy do bazy zadań już po realizacji jakby formalnej kursu i tam pracujemy z dodatkowymi zadaniami, jeśli jeszcze mamy czas, jeśli jeszcze mamy siłę i utrwalamy wiedzę, systematyzujemy ją w sposób dodatkowy. Przejdźmy teraz do lekcji odtwórkowej. Lekcja odtwórkowa również zaczyna się od wstępu, w którym w krótki sposób przypominamy, jak pracować z tą lekcją, dlatego że to jest całkowicie inny typ lekcji niż lekcja odtwórkowa. Będzie to wymagało od Ciebie trochę innych aktywności, innego spojrzenia na swoją naukę i ta lekcja ma w Tobie wbudowywać pewien schemat zachowania, pewien schemat nauki, który jest niesamowicie ważny, jeśli chodzi o utrwalenie wiedzy, czyli ten aspekt nauki do matury, który najbardziej decyduje o tym, czy uzyskujemy na maturze no, te najwyższe wyniki, czy też nie. I na czym ta lekcja polega? Znowu tutaj zaczynamy od odtwórek, czyli pracy z pytaniami otwartymi. Przy czym tutaj tych pytań otwartych będzie więcej, bo aż trzydzieści. One dotyczą lekcji, które już wcześniej zrealizowaliśmy, więc tutaj utrwalamy całą wiedzę. To są pytania otwarte, które mają sprawdzić te kluczowe elementy wiedzy, które są bardzo często sprawdzane na maturze i które w tej lekcji Ty będziesz musieć wiedzieć, żeby rozwiązać później w tej lekcji zadania maturalne w trybie samodzielnym. W lekcjach odtwórkowych nie ma linków czy odpowiedzi na pytania, są tylko pytania. Jest to bardzo ważny element naszej metodyki w tym, żeby właśnie odpowiedzi na te pytania nie były tu obecne. Dlaczego? Dlatego, że one mają Cię zastymulować do tego, żeby rzeczywiście odpowiedzieć sobie samodzielnie przed sobą na pytanie, czy ja pamiętam, czy ja znam odpowiedź na to pytanie, czy ja potrafię jednym, dwoma zdaniami na nie odpowiedzieć. Gdyby te odpowiedzi tutaj były, to byłaby zbyt duża pokusa, żeby kliknąć. I jeśli klikamy i czytamy odpowiedź, to rozwija się iluzja wiedzy. Mamy wrażenie, że to pamiętaliśmy i wypracowujemy nawyk niesprawdzania tego w sposób taki, powiedzmy, rzetelny. Dlatego tutaj tych odpowiedzi nie ma. Oczywiście, jeśli nie masz, nie znasz odpowiedzi na dane pytanie, to oznacza, że czegoś nie pamiętasz. I wtedy sprawdzasz w swoich notatkach albo wracasz do lekcji teoretycznej, żeby to doczytać. To pozwala Ci wyłapywać na bieżąco braki wiedzy, diagnozować je i utrwalać w tych miejscach, które są najbardziej krytyczne I to w największym stopniu przekłada się na wyniki na maturze. Idąc dalej, po odtwórkach rozwiązujemy krótki test wiedzy. To są autorskie pytania zamknięte, które mają sprawdzić to, na ile zrozumieliśmy kilka kluczowych wiadomości z lekcji teoretycznej, znowu tych wiadomości, które będą nam potrzebne do rozwiązania zadań maturalnych. Tutaj po prostu rozwiązujemy test i na końcu rozwiązywania tego testu sprawdzamy nasze odpowiedzi. Tutaj na ten moment na szybko zaznaczę, żeby Wam to fajnie pokazać i sprawdzamy wyniki. I jak widzicie, mój wynik to dziesięć procent. Dlaczego? Dlatego, że strzelałem. To też jest ważny aspekt. Nawet jak czasami strzelamy, nie oznacza, że trafimy co piąte zadanie. Tak jak tutaj widzicie, mi się nawet nie udało wystrzelać tych dwudziestu procent. To jest bardzo ważne, żeby właśnie sprawdzać się w ten sposób, dlatego że takie pytania również pojawiają się na maturze. Miejscem kolejnym są oczywiście zadania maturalne, czyli to miejsce, w którym spędzicie w tej lekcji najwięcej czasu i które długofalowo w największym stopniu przełoży się na Wasze wyniki na maturze. W każdej lekcji odtwórkowej będziecie mieć od pięciu do piętnastu zadań maturalnych. To zależy od tego, ile zadań z danego zagadnienia pojawiało się wcześniej na oficjalnych maturach. Dlatego, że zadania, które są u nas na kursie, to są oficjalne zadania C K E, które opracowaliśmy, wyjaśniliśmy i jest ich łącznie około dwóch tysięcy, z czego dwa tysiące zadań oznacza, że mamy do rozwiązania około trzech tysięcy pojedynczych poleceń. Tutaj mówię oczywiście o kursie z biologii i chemii łącznie, więc jeśli uczestniczymy w jednym kursie, to tych zadań jest około tysiąca na kurs. I teraz to jest bardzo ważne, żeby zrozumieć, że realizacja wszystkich lekcji na kursie Więcej niż Matura zakłada rozwiązanie około pięciuset zadań. Jeśli rozwiążesz wszystkie lekcje, to około pięćset zadań rozwiążesz, czyli resztę zadań będziemy musieli rozwiązać w module bazy zadań, o którym powiem szczegółowo w innym nagraniu. No dobrze, ale jak teraz to wygląda w lekcjach odtwórkowych? Gdy wejdziemy sobie w konkretne zadanie, to pojawia się moduł bazy zadań, czyli tutaj mamy treść zadania i mamy polecenie do zadania i możliwość wyboru jednego z trybów. Oczywiście my najbardziej zachęcamy do tego, aby rozwiązywać zadania samodzielne, gdyż to w największym stopniu przekłada się na naszą wiedzę, na utrwalanie i na odpowiednie ćwiczenie wiedzy w przygotowaniu do matury. Spróbujmy rozwiązać to zadanie. W trybie samodzielnym działa to w następujący sposób. Czytamy treść zadania, czytamy polecenie i rozwiązujemy zadanie. Już od momentu kliknięcia rozwiązuj samodzielnie leci nam czas. W momencie, w którym sobie to zadanie rozwiążemy, to możemy sprawdzić odpowiedź. Wtedy nam pokaże, ile czasu zajęło nam rozwiązanie zadania, jaka jest prawidłowa odpowiedź i jaka jest punktacja wraz z możliwością przydzielenia sobie punktów. Więc jeśli oczywiście Wasza odpowiedź jest prawidłowa, no to przyznajemy sobie pełną liczbę punktów. Jeśli nie jest prawidłowa, no to mniej. Co ważne, na kursie Więcej niż Matura każde zadanie i każdą propozycję odpowiedzi możemy skonsultować z zespołem dydaktycznym. Czyli możemy tutaj zadać pytanie i napisać, albo wrzucić screena, albo wrzucić zdjęcie naszego rozwiązania zadania i nasi egzaminatorzy maturalni, nasi nauczyciele, korepetytorzy po prostu sprawdzą Ci to zadanie i powiedzą, czy Byłby czy nie byłoby punktu na maturze. Każde zadanie można sobie tutaj również wydrukować. Jak klikniemy tutaj na tą ikonkę menu, to mamy opcję drukowania. To pozwoli po pierwsze rozwiązać to na tablecie, w, dlatego że tutaj plik P D F się włączy, albo sobie to wydrukować, a jeśli chcesz, to mamy również zbiory zadań drukowane, dzięki którym możesz po prostu od razu mieć wszystkie zadania w formie papierowej w zbiorze i rozwiązywać je po numerze zadania, który dostępny jest tutaj w lewym górnym rogu. No dobrze, zakończmy rozwiązywanie tego zadania i przejdźmy do kolejnego. W kolejnym zadaniu znowu powielamy ten sam schemat zachowania, czyli znowu rozwiązujemy zadanie samodzielnie. Oczywiście, jeśli już po przeczytaniu polecenia czujemy, że tak naprawdę nie mamy zielonego pojęcia, jak je rozwiązać, no to możemy się jeszcze wesprzeć. Możemy wesprzeć się poprzez wybór trybu rozwiąż ze wskazówkami. Wtedy po prostu pomiędzy każdym krokiem dostaniemy jedno pytanie albo zdanie, które nam zasugeruje to, co powinniśmy zrobić. Jeśli czujemy, że nawet ze wskazówkami sobie nie poradzimy, to po prostu możemy wybrać tryb zapoznaj się z wyjaśnieniem i de facto sobie spokojnie, krok po kroku przeanalizować całe rozwiązanie tego zadania. W ten sposób uczymy się ciągiem aż do końca realizacji lekcji i ćwiczymy rozwiązywanie zadań maturalnych. Co ważne, jeśli chcemy i czujemy, że mamy jeszcze więcej czasu, żeby sobie dodatkowo rozwiązać zadania, na przykład ze stechiometrii, tak jak tutaj, to możemy w bardzo łatwy sposób sobie przygotować zestaw dodatkowych zadań ze stechiometrii. Wygląda to w następujący sposób. Musimy wejść do bazy zadań, musimy wejść do filtrów, tak, czyli opcji filtrowania zadań i tutaj możemy w bardzo łatwy sposób wejść w chemia i w lekcję i odnaleźć lekcję ze stechiometrii. Jak widzicie, w lekcji ze stechiometrii łącznie aż jest aż pięćdziesiąt trzy zadania. Więc jak to klikniemy i zatwierdzimy filtry, to tutaj pojawią nam się wszystkie zadania, które dotyczą stechiometrii, tak żeby sobie dokładnie to zagadnienie, ten temat przećwiczyć. Czyli jak widzicie, w każdej lekcji odtwórkowej jest około pięciu do piętnastu zadań, a cała reszta zadań, cała baza zadań jest jakby dodatkowo poza kursem. Dlaczego tak jest? Dlatego, że to jest bardzo ważne, żeby sobie spokojnie uczyć się z lekcji teoretycznych i odtwórkowych na przestrzeni wielu miesięcy w taki, powiedzmy, sposób pewny, czyli wiemy, ile każda z tych lekcji zajmie nam czasu, a jeśli nam idzie bardzo dobrze i jesteśmy na bieżąco z kursem, to pracujemy dodatkowo z zadaniami. Jeśli nie jesteśmy na bieżąco, bo mamy zaległości, to lepiej jest pracować na bieżąco z lekcjami, niż wskakiwać w bazę zadań i realizować tylko zadania. Ale oczywiście one są dostępne, dlatego że po pierwsze chcemy Wam dać możliwość dostosowania nauki do Waszych potrzeb, dlatego że startujecie z różnym poziomem wiedzy, a po drugie dlatego, że matura zadaniami stoi, więc w bazie zadań spędzicie łącznie bardzo dużo czasu. Bardzo możliwe, że ogólnie na pracy z zadaniami maturalnymi spędzicie więcej czasu niż w lekcjach teoretycznych. To oczywiście przy założeniu, że zrealizujecie najpierw lekcje teoretyczne i odtwórkowe, czyli rozwiążecie około pięciuset zadań maturalnych i poznacie teorię, ją też usystematyzujecie dzięki pytaniom otwartym i zamkniętym oraz systemowi odtwórek i wtedy przejdziecie do bazy zadań i będziecie mogli ćwiczyć rozwiązywanie zadań maturalnych i monitorować Wasze statystyki rozwiązywania zadań z różnych działów, poprawność udzielonych odpowiedzi i będziecie mogli diagnozować swoje słabości I ewentualnie wracać, doczytywać tylko te miejsca z kursu, które oczywiście na krótko przed maturą będą wymagały dodatkowej uwagi. To już wszystko, jeśli chodzi o lekcje teoretyczne i odtwórkowe. Zachęcam Cię szczerze do przetestowania wersji demo, zobaczenia innych nagrań opisujących inne funkcje platformy, tak żeby ocenić, czy nauka z Więcej niż Matura może przydać Ci się w przygotowaniu do matury. Do zobaczenia.